Dzień Dziecka na arenie Zabrze był doskonałą okazją do tego, by spędzić miło dzień, a przy tym oferując najmłodszym mnóstwo atrakcji.
Zabawy, tańce, nagrody, konkursy, tory przeszkód, skakanie na trampolinie.
Praktycznie wszystko jest za darmo. Cieszę się, że tutaj przyszłam. Chodzimy sobie, jakieś napoje właśnie. Są bardzo dobre kołoczki.
Jakie atrakcje już zaliczyłaś?
Tutaj dmuchańce, trampolinę. I tutaj jeszcze właśnie pan przyjechał z takim autem i sobie tam właśnie robiliśmy zdjęcia.
Już byłam y, też tutaj na takim zamku dmuchanym, właśnie tutaj teraz te bańki, e, po, żeby pomalować buzię i tam właśnie jak teraz jedzie takie auto, no i tam tutaj jeszcze na kilku atrakcjach byłam.
Co roku jesteśmy tutaj razem z dziećmi, dwójką. Syn też gra w akademii.
Jak oceniacie atmosferę? Podoba Wam się?
Tak, tak. Co roku jest podobna atmosfera, rodzinna. Wszystko jest dopięte, jak to się mówi, do końca. Jesteśmy zadowoleni. Dopiero co niedawno doszliśmy do zjeżdżalni, do dmuchańców. Na razie tyle skorzystaliśmy. Aha, dostaliśmy od pani prezydent piłkę z, z Górnika Zabrze. I na razie tyle. Czekamy dalej, będziemy chodzić.
Żona wyczytała, że będzie dużo atrakcji, więc żeby mała się trochę rozerwała, to, to fajnie, jak jest coś zorganizowane dla dzieci.
Pomimo tego, że pogoda może nie jest pewna, jest to fajnie zorganizowane. Jesteśmy zadowoleni.
I jeszcze przed nami chyba ten dmuchany, dmuchana zjeżdżalnia tylko.
Tam gdzie kolejki, to na razie jeszcze się nie ustawiamy, na razie gramy.
Resztę.
Jeszcze właśnie dmuchaniec i później mecz.
Popularne dmuchańce, zjeżdżalnie oraz trampoliny, stanowiska gier i zabaw czy malowanie twarzy to tylko niektóre atrakcje, z jakich mogli skorzystać najmłodsi podczas sobotniego pikniku.
Cieszymy się, że Zabrzanie dopisali, że pomimo tej pogody, która no jest, umówmy się, taka różna, przybyli i jest tu moc atrakcji. Są strefy rekreacji, jest strefa szachowa, jest strefa pompowańców, jest smaczne jedzenie, yy, zabawa z Akademią Górnika Zabrze, no i na deser mecz yy, ligowy, normalny mecz ligowy, także, także dzieje się.
Tego dnia nie mogło zabraknąć również akcentów związanych z czternastokrotnymi mistrzami Polski. Na płycie głównej boiska odbył się piłkarski turniej dla młodych sportowców z Akademii Piłkarskiej Górnika Zabrze, a zwieńczeniem imprezy był mecz trzeciej ligi, w którym rezerwy Górnika zmierzyły się z Pniówkiem Pawłowice.
Graliśmy w piłkę nożną i e, były po prostu gry i zabawy. Najbardziej mi się podobała e, gra na dmuchanym e, boisku.
Na pewno byliśmy na dmuchańcu w boisku dmuchanym. Graliśmy dużo meczy i mieliśmy slalom między pachołkami. Ja z moją drużyną to zero razy przegraliśmy, mieliśmy parę remisów, ale tak to głównie wygrywaliśmy.
Niektóre mecze łatwe, niektóre cięższe. Chyba był jeden remis, a reszta to były wygrane.
Impreza zorganizowana została z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa związanych z pandemią koronawirusa. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęła prezydent Zabrza, doktor Małgorzata Mańka-Szulik.
Wszystkim dzieciom, i tym, którzy kochają sport, i tym, którzy kochają muzykę, i tym, którzy kochają plastykę, i wszystkim innym, którzy mają swoje ulubione obszary, życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Niech spełniają się marzenia. Do Was należy miasto, do Was należy nasza śląska ziemia. Cieszymy się z Waszej aktywności, trzymamy kciuki. Wszystkiego, co najpiękniejsze.
W sobotni poranek radni i mieszkańcy dwóch zabrzańskich dzielnic ruszyli w teren, aby posprzątać swoją okolicę. W Makoszowach zaangażowanie mieszkańców przerosło oczekiwania organizatorów.
Byliśmy mile zaskoczeni, jak mieszkańcy podeszli do tej akcji. Naprawdę mieszkańcy dzisiaj dali siebie wszystko.
Zaczęliśmy o godzinie dziesiątej zbiórką i od dziesiątej rozeszli się ludzie w kilka miejsc w Makoszowach, takich, gdzie przez ostatnie dwa tygodnie makoszowanie na Facebooku typy, typowali wszystkie miejsca.
Przyjechałem tutaj w odwiedziny do mojego znajomego Patryka i tak naprawdę przez czysty przypadek zaangażowałem się w taką akcję. Fajnie, że zebrało się tak dużo ludzi, którzy jakby chcieli pomóc, byli chętni i udało się tak dużo osiągnąć tak naprawdę, bo sterta śmieci jest ogromna. Tak naprawdę jest szok, że aż tyle udało się osiągnąć w tak krótkim czasie.
Dużo śmieci było tak na poboczach, w rowach melioracyjnych na przykład. No tak poza tym myślę, że się udało.
Było ciężko przez pogodę, można powiedzieć, bo i grad nas tutaj zastał, zmokliśmy, teraz nas trochę słonko przesuszyło. No ale no, satysfakcja jest, no bo to było Makoszowom potrzebne, nazbierało się tych śmieci.
Mieliśmy na celu wysprzątać śmieci, co ludzie wyrzucają do lasów. Lasy dają dużo powietrza, fajnej energii, mocy, a ludzie go tak zaśmiecają. Każdy powinien wziąć w takiej akcji udział. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bardzo fajna akcja.
Do wielkiego sprzątania Makoszów zgłosiło się kilkudziesięciu mieszkańców dzielnicy. Wśród nich byli także najmłodsi.
Dlaczego y, ważne jest to, żeby sprzątać właśnie planetę?
Żeby była zielona i happy.
Lasy są nie po to, żeby śmiecić, tylko żeby Można odpocząć, ale też dają świeże powietrze. Nie można żyć na ziemi, której nie ma czystego powietrza.
Grupa, w której ja byłem, pięć osób tam było, to z pięć worków zebraliśmy. Najczęściej było to szkło i było też sporo plastiku, ale najwięcej było szkła.
Podobnie było w Kończycach. Tu także z zachowaniem zasad bezpieczeństwa związanych z pandemią. Uzbrojeni w maseczki, rękawiczki i worki dostarczone przez miasto, mieszkańcy już z samego rana zabrali się do pracy. Akcja sprzątania tej dzielnicy została zainicjowana wiele lat temu.
Już od dziewięćdziesiątego drugiego roku, jak pani prezydent Małgorzata Mańka-Szulik była tutaj dyrektorem, prowadziliśmy taką szeroką działalność ekologiczną i w ten czas z młodzieżą, z dziećmi, z dziećmi w sumie, ale młodzieżą, bo to jest siódma, ósma klasa, robiliśmy sprzątanie Kończyc. Także to się zaczęło bardzo dawno temu. Poszliśmy o godzinie dziewiątej pod aptekę. Tam wszystkie grupy, wszystka młodzież, wszystko się spotykało. Podzieliliśmy się na trzy grupy. Jedna część na Paderewskiego, druga od strony Nowego Osiedla, tam całą drogą do lasu przy Starej Kolonii. I my jeszcze poszliśmy za cmentarz sprzątać tam do starej przepompowni.
Efekt kilkugodzinnych prac w obu dzielnicach? Dziesiątki worków zebranych śmieci, ale też i większych odpadów nie mieszczących się w nich. Jak zapowiadają organizatorzy, za kilka miesięcy planują powtórzyć akcje, które cieszyły się dużym zainteresowaniem, bo jak zgodnie twierdzą, o środowisko dbać trzeba.
W tym szpitalu były dni, że mieliśmy sto pięćdziesiąt chorych w ciągu doby, z tego trzydziestu na respiratorze, a osiemdziesięciu na ECMO, czyli na tym najtrudniejszym elemencie ratowania życia i zdrowia.
Bardzo dużą siłę i determinację mam w sobie ze względu na dzieci, ze względu na córeczkę, której jeszcze nie widziałam. No jest ciężko, ale trzeba iść do przodu, trzeba być szczęśliwym z tego, że, że po prostu dostało się tą drugą szansę. I cierpliwość, i powoli będzie dobrze wszystko.
Stan pacjentki był naprawdę tragiczny. Mieliśmy bardzo wiele elementów, które przekonywały nas do tego, żeby tej transplantacji nie wykonywać. Podobną ilość argumentów za tym, żeby ją wykonać, więc naprawdę te losy tej transplantacji ważyły się do ostatniej chwili. Wynikało to z bardzo wielu elementów. To wynikało z tego, że chora była bardzo zimmunizowana, to znaczy ona była po ciąży, miała wiele przetoczeń i układ odpornościowy był naprawdę dosyć mocno nabuzowany. Do tego wszystkiego dochodziło zakażenie patogenami opornymi i to po transplantacjach no, jest dość trudna sytuacja. No i sam jej stan kliniczny do samego zabiegu, który jest naprawdę trudny, no koledzy musieli się naprawdę wspiąć na wyżyny, żeby to wszystko się udało przeprowadzić. No ale na szczęście sukces jest, wszystko poszło zgodnie z planem. Natomiast rzeczywiście te szanse przed samym zabiegiem zbyt duże nie były.
Nie mogę przestać się uśmiechać, patrząc na panią uratowaną, ponieważ my ją znamy tak naprawdę w ciężkim stanie.
Nie pokazujemy zdjęć chorych, które my widzimy na co dzień. I ten widok taki zdrowej, zadowolonej naprawdę jest dla nas i wzruszający.
Ostatnia rzecz, którą zapamiętała, to było to, jak wieziono ją do szpitala w Rudzie Śląskiej, gdzie miała mieć cięcie cesarskie. Później, no jak słusznie powiedziała, bo to tak wygląda właśnie z perspektywy pacjenta, później była wielka czarna dziura. Ona nie pamięta całego okresu czasu ponad miesiąca, kiedy leżała krytycznie chora, tak, nie pamięta samego porodu, nie pamięta okresu, kiedy leżała ciężko chora krytycznie. I później właściwie obudziła się po transplantacji już, kiedy z wielkim zdumieniem zaczęło do niej docierać wszystko to, co się stało.
Choroba się szybko rozwijała. Od lekkiej gorączki w tydzień już było bardzo ciężki kaszel, bardzo wysoka gorączka i już mąż wezwał karetkę. I już było w takim zaawansowanym stopniu już było płuca zniszczone. szóstego marca pojechałam do szpitala, a dziesiątego już poddali mnie śpiączce farmakologicznej i zrobili cesarskie cięcie. I od tego momentu już pod respiratorem. Po przebudzeniu jeszcze jakiś czas byłam tak jakby nieprzytomna. Nie, nie kojarzyłam w ogóle, też nie pamiętam sytuacji, co było przed przeszczepem, przed poddaniem w śpiączce, w śpiączce. Tylko powoli, powoli z dnia na dzień wracało do mnie, jak lekarze mówili, że urodziłam córeczkę, że był przeszczep i co przeszłam w tym czasie, bo ja nic nie pamiętam.
Trzeba było jakoś po prostu sobie radzić, tak? Było mi bardzo ciężko, ale jakoś tam miałem tylko myśli, żeby wszystko robić, żeby żonę ratować z tego. No i dzieci dawały też dużo siły, rodzina. No i tutaj też państwo, cały zespół, doktorzy, wszyscy, którzy też miałem z nimi kontakt i też wspierali mnie, że tak powiem, psychicznie na duchu.
To było absolutnie wzruszające, jak mąż wszedł z żoną e, razem, dzieci, które, że tak powiem, e, są zdrowe i czekają na rodziców, no to jest niesamowite. To absolutnie wzrusza.
Tak jeszcze niedawno wyglądała droga wewnętrzna przy skrzyżowaniu ulic Jaskółczej i Sportowej. Dzięki zaangażowaniu mieszkańców oraz pomocy miasta teraz ścieżka wygląda tak.
Cudownie się biega, w końcu mogę połączyć to tak, czyli mogę i biegać, jednocześnie wyjść z dzieckiem na rower, możemy gdzieś spędzić wspólnie czas, także dla nas to jest rewelacyjne rozwiązanie. Nie, Madziu? Piona? Piona! Się praktycznie wychowałem na tym osiedlu, więc od zawsze pamiętam, że to były tylko i wyłącznie dziury. Więc dla nas jest to no, super inwestycja, naprawdę świetna, e, sprawdza się, bo widać, że dużo ludzi szczególnie popołudniami tutaj tędy biega, na rolkach jeździ, na rowerach. Także no, dla nas, dla w ogóle rodzin tutaj z naszego miasta to jest, myślę, że rewelacyjne rozwiązanie.
Koszt sportostrady wyniósł ponad dziewięćset tysięcy złotych. Pierwotnie miała ona powstać w ramach budżetu obywatelskiego.
Okazała się jednak zbyt droga i ostatecznie ścieżka powstała w ramach zadania Zabrzańskie Trasy Rowerowe.
Nie poddaliśmy się, widzieliśmy rzeczywiście potrzeby, widzieliśmy zaangażowanie mieszkańców, stąd dołożyliśmy do tego projektu kolejną kwotę ponad czterystu tysięcy złotych z innego projektu właśnie rowerowego, tak więc powstała piękna sportostrada. Gratuluję, dziękuję, cieszymy się ogromnie i z radością patrzę na dzieci, które umiejętnie korzystają z tego terenu.
Umowa na sportostradę została podpisana w listopadzie ubiegłego roku, jednak z powodu warunków atmosferycznych prace ruszyły dopiero w lutym.
Jest to odcinek o długości osiemset pięćdziesiąt metrów i będzie służył rowerzystom, jak i pieszym. Pracę rozpoczęliśmy od budowy konstrukcji polegającej na wybudowaniu stabilizacji z kruszywa łączonego z cementem oraz następnie po-, położono warstwę z kruszywa i kolejne dwie warstwy to dwie warstwy masy po pięć i cztery centymetry. Na tej inwestycji zostały ustawione dziewięć ławek oraz dziewięć koszy.
Z nowej ścieżki korzystać będą nie tylko mieszkańcy dzielnicy Janek oraz okolic, ale i między innymi rolkarze uczestniczący w programie Aktywne Zabrze.
Korzystamy w tej chwili z obiektu Areny Zabrze, z dawnej hali lekkoatletycznej, gdzie odbywają się cotygodniowe zajęcia dla dzieci, dla młodzieży, również dla dorosłych i to dla początkujących i zaawansowanych. No tu wspaniałe miejsce, gdzie będziemy mogli już na łonie natury jeździć i, i, i cieszyć się każdym dniem, każdą chwilą.
Jedzie się bardzo szybko, drogi są bardzo proste i nie ma żadnych wyrw tutaj, które mogłyby spowodować jakieś niebezpieczeństwo.
Coś tutaj można poćwiczyć.
No, można. Jechanie tyłem, ym, rycerzyka, takiego, że się na kolanku jedzie. No, y, obroty takie w skoku.
Dużo innych.
Zabrzańska Sportostrada to kolejny ciąg pieszo-rowerowy oddany do użytku mieszkańców miasta.
Jest to jeden z elementów szeroko zakrojonej polityki rowerowej, którą realizuje pani prezydent. Robiliśmy również ścieżkę na osiedlu Młodego Górnika w dwa tysiące osiemnastym roku. Zrealizowaliśmy drogę rowerową Zaborze Biskupice. W tej chwili realizujemy i myślę, że niedługo będziemy kończyć ścieżkę rowerową wzdłuż ulicy Gdańskiej na odcinku od Korfantego do Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć. Przy budowie dróg również realizujemy ścieżki rowerowe.
W sumie w Zabrzu jest już blisko sto kilometrów ścieżek rowerowych. Strażacy od lat znajdują się w czołówce rankingów zaufania społecznego. Dbają o nasze bezpieczeństwo. Z narażeniem własnego zdrowia i życia ratują zagrożonych ludzi i mienie, gaszą pożary, usuwają skutki gwałtownych burz i wichur. Na brak zajęć nie narzekają także w dobie pandemii.
Jak wszystkie służby mundurowe w kraju wspieraliśmy nasze społeczeństwo, medyków, Różnymi aspektami, na przykład rozwożeniem środków do dezynfekcji, zabezpieczaniem szpitali. Doszło nam bardzo wiele zadań.
Straż Pożarna, jak każda służba mundurowa, oprócz zaangażowania wymaga od swoich pracowników także ciągłego rozwoju.
Trzeba być wysportowanym, na bieżąco trzeba dbać o kondycję fizyczną. To nie jest tak, że tylko przy staraniu się do służby mundurowej dbamy o tą kondycję, ale zawsze co roku mamy egzaminy sprawnościowe, więc cały rok musimy o tą kondycję fizyczną dbać. No i jednocześnie musimy oczywiście podnosić kwalifikacje, jakieś studia, czy to inżynierskie, czy magisterskie, czy w następnych latach studia podyplomowe.
Aby podziękować strażakom za ich ofiarną służbę, w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu przy zachowaniu wszystkich środków ostrożności zorganizowano obchody Dnia Strażaka. Uroczystości rozpoczęto minutą ciszy ku czci wszystkich poległych strażaków, członków ich rodzin oraz ofiar COVID dziewiętnaście. Następnie wręczono awanse i odznaczenia pożarnikom i pracownikom cywilnym z kilku śląskich jednostek.
Skupiliśmy strażaków z centrum, można powiedzieć, centralnej części województwa, ponieważ były do rozdania medale, które jakiś czas już kolejkowały, bo w ubiegłym roku nie było obchodów ze względu na pandemię, więc w tym roku postanowiliśmy kilka takich regionalnych zrobić, żeby też zachować obostrzenia pandemiczne, ale żeby wręczyć te długo oczekiwane medale i odznaczenia.
Dla mnie to szczególny, wyjątkowy dzień. Miałem tą przyjemność, by pierwszy raz jako gospodarz świętować Dzień Strażaka w Zabrzu. Jestem pod dużym wrażeniem wysokiej jakości służby strażaków w zabrzańskiej jednostce. Jednostka zabrzańska średnio rocznie wyjeżdża ponad dwa tysiące razy do akcji. Jest to jeden z wyższych wyników, myślę, można powiedzieć, w skali kraju nawet. I to, że za każdym razem są świetnie przygotowani, to, że za każdym razem są zregenerowani, sprzęt jest przygotowany do każdego następnego wyjazdu, ich zaangażowanie jest naprawdę ogromne, wszystko to służy bezpieczeństwu mieszkańców regionu Zabrza.
W obchodach Dnia Strażaka udział wzięli przedstawiciele Ochotniczej Straży Pożarnej z Zabrza, przedstawiciele służb i instytucji wspierających strażaków oraz przewodnicząca Rady Miasta Łucja Chrzęstek-Bar i zastępca prezydenta Krzysztof Lewandowski, na ręce którego komendant Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu złożył podziękowania za wspieranie jednostki.
To, w jaki sposób przeprowadziliście operację na Zaborzu podczas wybuchu gazu, podczas katastrofy budowlanej, budziło podziw, myślę, wielu osób w Polsce. Ale najważniejsze jest to, co mówili ludzie, którym udzieliliście pomocy. Byli wdzięczni i podkreślali, że możemy być szczęśliwi, że w Zabrzu mamy tak sprawne, tak dobrze zorganizowane jednostki Straży Pożarnej, które w tych trudnych momentach potrafią postawić sobie poprzeczkę bardzo wysoko i przeprowadzić trudną i skomplikowaną operację. I w imieniu tych mieszkańców w sposób szczególny chcę dzisiaj Państwu podziękować.
Z okazji Święta Strażaków oprócz podziękowań nie mogło zabraknąć także życzeń szczęścia, zdrowia oraz tylu powrotów, co wyjazdów.
Pododdziały spocznij!